Gazety. Bo gazeta to jest tylko regionalna.
No. To się normalnie zawału dostać po tym wiadomo.
Najgorzej jest wieczór.
A wieczór to...
A w niedzielę jest najgorzej. Jak one zaczynają e, jeździć.
Ale teraz czwartek, piątek jak wracają, to w ogóle.
No.
Oni się jeden za drugim jeździ. Bo te na dół co jadą, to takiego huku kiedyś nie było jak do góry, a do góry to zaraz tyle.
Cysterna nagle jedzie, to najwięcej.
Proszę, poleciła.